Co do kurwy nędzy?
Piorun jaki, czy co?
Ożeż kurwa, ja pierdolę.
Gdzie się tu wpieprzasz? Jeszcze nie skończyliśmy rozmowy.
To była rozmowa?
Chyba nie wiesz, do kurwy nędzy, czyj to magazyn, kozo jebie!
Zamknij pysk, ruda kurwo. A ty mów, gdzie ona jest.
Czy to już 1358?
Nie.
No to spierdalać.
Radowid to stara kurwa.
Spierdalaj! Czego znowu? Co minutę będą pukać. Kurwa, dość tego!
Zuch, chłopak, powiedz, kogo zajebać.
Z takim napierdalaczem można podbić Nilfgaard.
Ta. Nie. Kurwa, sam nie wiem.
Bić skurwysyna!
Przytrzymam go.
Ta, jasne, chuja tam przytrzymasz.
Największy chuj w Novigradzie. Znaczy się, niedosłownie.
Mam kutasa kiełbasa, lubię sobie nim pokazać.
Pracuję dla tych, którzy mi płacą.
Jak zwykła kurwa.
Co? Kurwa.
Chcę was zatrudnić do ochrony. Chodzi o przedstawienie teatralne.
Mamy się z kimś napierdalać na scenie?
Macie przypilnować, żeby nikt się nie napierdalał pod sceną.
Jesteś pierdolonym świrem, Junior. Mówił ci to ktoś?
Dużo zyskuję przy bliższym poznaniu. Co jest do chuja wafla?
Zostawcie maskonury w spokoju.
Te gnidy, co obraziły hierarchę Hemmelfarta? Co go od kurwiarzy wyzwały? Prędzej naszczam do świętego znicza.
Niech no tylko zejdą poety niedojebane. W dupy im te flety powsadzam, bluźnierco.
Nudno, kurwa jego mać.
Pewnie, kurwa, kto skradł cnotę sierotce Marysi? Krasnoludki.
Sprawdź dokładnie, czy nie ma tu tego gównojeba.
Idź stąd, bo się podkurwimy i przestaniemy być mili.
Nienawidzę kurestwa. Pierdol się.
Nie rozumiesz ludzkiej mowy? Spierdalaj.
Wy skurwysyny!
Pomóż mi!
Chwili prywatności kurwa nie ma.
Będą miały diabły gody.
Dziękuję, panie. Dziękuję.